Cześć, witajcie. Mamy już warunki zimowe. Troszkę kilka słów na temat akumulatora. Jak sprawdzić, czy mamy sprawny, czy możemy się spodziewać, że przy jakimś spadku temperatury możemy mieć problem z akumulatorem. W bardzo prosty sposób możemy sobie sprawdzić. Mianowicie, najlepiej byłoby, jakbyśmy posiadali taki miernik. To jest koszt około 20-30 zł. Wystarczy najprostszy miernik. Ustawiamy sobie na nim wartość 20 V, prąd stały. I końcówkami przykładamy czarna do minusa. Akumulatory z reguły mamy oznaczone. Bardzo łatwo to rozszyfrować, nie ma najmniejszego problemu. Minus, tu mamy plus. Zawsze do plusa dajemy czerwoną. Sprawdzamy akumulator. Pokazuje wartość 12,67, 68. Słuchajcie, mamy jeszcze taką ciekawostkę. Niektóre akumulatory, wiadomo, że to są bezobsługowe już teraz w tej chwili akumulatory. Mamy tutaj taką diodę, która też w pewien sposób pokazuje nam, czy akumulator jest sprawny, czy ewentualnie nie. Natomiast nie do końca sugerujmy się tylko i wyłącznie tym właśnie światełkiem, kolorem, ponieważ ja miałem przypadek właśnie w tym samochodzie. Tutaj, tak jak widzieliście, wartość jest dobra akumulatora, natomiast pokazywało mi kolorystykę białą, czyli w zasadzie, że akumulator jest już do wyrzucenia. Tutaj mamy zieloną, że jest ok, czyli w tej chwili nie wiem, czy po wyostrzeniu chyba widać dobrze, może z góry będzie lepiej widać. O, jest zielonkawy kolor, czyli że jest dobry akumulator, szary, że jest taki niepewny, trzeba ewentualnie go podładować prostownikiem. Film na kanale, może tutaj gdzieś Wam się wyświetli karta prowadząca do filmu na moim kanale. Biały, no to w zasadzie do wyrzucenia, akumulator jest rozładowany, ale sprawdźmy sobie tak czy inaczej jeszcze miernikiem, ewentualnie. Jeśli chodzi o wartości, jakie wskazuje. Akumulator dobry, który jest sprawny, wartość, tak jak widzieliście, między 12,5 V do 12,8 V jest akumulator w dobrym, bardzo dobrym stanie. Wartość do 12,5, czyli 12,1, 12,2 jest akumulator średnio naładowany, może trzeba go podładować, bo jest już widocznie słaby, już ma prawdopodobnie kilka lat i był troszkę już nadszarpnięty, czy to czasem, czy zużyciem. Natomiast wartość poniżej 12 V, akumulator w zasadzie jest już bardzo słaby, może być problem z odpaleniem, tym bardziej jeśli mamy już problemy, oznaki, że rano mamy problem z odpaleniem, nie kręci rozrusznik na akumulatorze, no to już by warto właśnie pomalutku mieć na uwadze, zastanawiać się nad wymianą akumulatora. Słuchajcie, tutaj jeszcze Wam będę chciał ewentualnie pokazać, jak sprawdzić, czy Oprócz akumulatora, załóżmy, kupiliśmy świeży akumulator i zaraz po jakimś czasie jest już słaby. Może być też problem alternatora, że nie ładuje nam. Ja Wam postaram się właśnie pokazać, jak sprawdzić, czy alternator odpowiednio nam ładuje akumulator. Wartości, jakie powinien taki alternator nam pokazywać na mierniku ustawionym też na 20 V, prąd stały, powinny być około 13,8, 14,5, 14,7. Dobrze mówię, tak, 14,7, 14,8, zależy od różnych tam przekazów książkowych, informacyjnych. Natomiast jeśli będzie poniżej wartości 13,8 V, no to można mieć przypuszczenie, że alternator jest już słaby, trzeba po prostu zregenerować alternator, jeśli się da, jeśli nie, no to trzeba będzie kupić nowy alternator. Słuchajcie, najlepiej właśnie zrobić sobie w ten sposób, tak jak mierzyliśmy, podpiąć, ja nie wiem, czy dam radę tutaj sam, może poproszę tutaj syna. On pójdzie odpalić samochód i pokażę Wam, jaka powinna być wartość właśnie ładowania. Tak, odpaliliśmy samochód. Wartość ładowania, popatrzcie, 14, 68, 69, 14, 70. Można powiedzieć, że alternator jest dobry, ładuje, doładowuje akumulator, czyli wszystko jest w należytym porządku, jeśli chodzi o możliwość doładowania cały czas podczas jazdy akumulatora. Dobra, wyłączymy. Teraz jeszcze Wam powiem, najlepiej, jeśli chodzi o doładowywanie akumulatora, jeśli chodzi o alternator, najlepiej jest wykonywać odcinki nie krótsze jak 15-20 km, jadąc cały czas, najlepiej na prostych odcinkach drogi. Wiadomo, że akumulator też potrzebuje chwilkę czasu, żeby się naładować z alternatora. A jeszcze kolejna sprawa jest taka, że wiadomo, teraz w zimie mamy włączone różne systemy w środku, czy to dmuchawe, czy mamy jeszcze ogrzewanie tylnej szyby, które też dodatkowo pobierają prąd z akumulatora. Jeszcze tu Wam nie wspomniałem, przy sprawdzaniu wartości ładowania alternatora warto załączyć sobie jakieś dodatkowe odbiorniki Z2, załóżmy dmuchawę i załączyć radio, załóżmy jeszcze, i wtedy wartość będzie jeszcze bardziej dokładna i wiarygodna, jeśli chodzi o ładowanie akumulatora przez alternator. Także to chciałem Wam w tym filmie właśnie troszkę informacji przekazać. Jeśli byście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć w miarę swoich wiadomości, zasobów wiadomości. Natomiast warto to mieć na uwadze. I tak jak wspomniałem, miernik nie jest drogi, a tak przydaje się do wielu ciekawych różnych rzeczy, żeby sobie sprawdzić. Jeśli ktoś ma duszę majsterkowicza, no to tym bardziej coś takiego jest zalecane, żeby posiadać w domu. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś to było pomocne, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, aby mógł dalej się rozwijać. Czekajcie na kolejne filmy. Trzymajcie się, na razie, cześć.